Witajcie, kochani. Idę sobie na spacerek, a przy okazji do mojego brata na kawkę i na pewno ciasto, bo on zawsze ma coś słodkiego i zawsze ma coś dobrego. <laughs> Tam widzicie Ergo Arena. Są jeszcze pokazy, wystawa koni. Deszczyk jest od wczoraj. No to chociaż przyroda dostała troszeczkę ciepłego deszczu, bo cały czas jest już temperatura na plusie. Dzisiaj jest 6 stopni, także jest fajnie. Ja lubię, jak deszcz pada. No to już na pewno nieraz mówiłam o tym. O, zobaczcie. No tu to akurat są suche liście. <laughs> Widocznie te liście chronią te drzewko. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa. To trzeba by było poczytać. No, przed moim oknem też przycięli drzewko. No i najważniejsze jest to, że ptaki mają na czym siedzieć i spoglądać na świat, prawda? No, te nasze kochane, ulubione, przepiękne drzewa, które wchłaniają te wszystkie zanieczyszczenia. O, i taką drogę mam. Tam są działki. No, troszeczkę deszczyk zaczął padać, ale mam parasolkę w kieszeni składaną. I teraz zastanawiam się, którędy iść, czy w tamtą stronę, czy tutaj w tą stronę. A może pójdę pasażem nadmorskim? Chyba tak. Ruszam przed siebie prosto. Parasolkę wyjąć czas. O, tutaj mi dynda takie serduszko przy parasolce i otwieram ją, bo po co tutaj moknąć, prawda?
O, tutaj jest ten napis. Mam oczywiście film na moim kanale. A dlaczego mam właśnie film na moim kanale z tym napisem? No to jak dobrze pamiętam, to jest nawet tytuł tego filmu. I kto nie oglądał, nie słuchał, to może sobie odpalić ten film i zobaczyć, posłuchać, o czym ja tam mówię. No, dla mnie o czymś bardzo, bardzo ważnym. Nie wiem, czy słyszycie te kropelki deszczu, jak sobie popadują na parasolce, na parasolkę. Jejku, kochany, jak się mówi o czymkolwiek, to te słowa jakoś zanikają, żeby sensownie coś powiedzieć, <laughs> a przede wszystkim, żeby powiedzieć, wysłowić się prawidłowo. No, działeczki. No tutaj jest bardzo przyjemnie. No. No i już wyszłam tutaj z tej dróżki spacerowej i rowerowej jednocześnie i kieruję się nad morze, na ten pasaż nadmorski, tylko nie wiem, czy wejdę w to wejście, czy w następne. Tam jest pole kempingowe, zobaczcie, tutaj rowery są tam przyczepione, można sobie wypożyczać, tylko z kulturą jeździć proszę, a nie po chamsku. Bo wiecie, o co chodzi, wszystko jest dla ludzi, tylko po prostu zachowujmy się też jak ludzie. O, tutaj jest ścieżka rowerowa. Tak, ja tutaj tędy iść nie będę, pójdę chodnikiem. O, jest tak szaro. Już światła samochody mają włączone. No, no. No, no, no. A tutaj te krzewy to mają taki jakiś dziwny, siny odcień tej zieleni. Te oczywiście są suche, a odrastają nowe. No.
Tutaj, kochani, doszłam do tego ronda i pójdę tędy. Tutaj będzie chyba najkrócej do tego pasażu. No. Ja tak mówiłam bratu, że będę na godzinę pierwszą, ale no niestety się spóźnię jak nigdy, bo zawsze jest nam na czas albo troszkę przed czasem, no ale no trudno, dzisiaj tak to wyjdzie, bo właśnie dzwoniłam do niego, że do niego podejdę, no żeby nie pocałować klamki, tak? On mówi, o super, dobra, czekam. Tu jaki kamień ciosany, chyba to tak się mówi. No i z takich płatów kamieni zrobiona taka dekoracja. Tutaj jest hotel Marriott. No, fasada zrobiona jest z drewna. Jeszcze kilka kroczków i będzie widać morze. Ja już widzę. Jest sinawo. Ktoś, pamiętam, kiedyś powiedział mi, że morze. Cały czas ten sam widok. No głupek normalnie. No dla mnie to głupek, no bo jak codziennie ten sam widok? Nie. Codziennie i to dosłownie o każdej porze dnia i nocy widok jest zupełnie inny. Zupełnie inny. Zachód, wschód słońca. Kolor morza się zmienia. Wszystko się zmienia. Statki, które kursują po morzu, również się zmienia obraz, jak trójwymiar. A zobaczcie, jak bliziutko do brzegu. A tutaj jest wejście 36, bo tak są właśnie ponumerowane te różne wejścia.
Tam co tam torczaki to tam.
Dobra, idę dalej i zaraz już tutaj w najbliższą uliczkę skręcę w lewo. Tam jaki tęczowy parasol. <laughs> Uwielbiam, jak się palą światełka. Dodaje to niesamowitego uroku. Takie niby nic, a jednak daje, prawda? Tutaj ten budyneczek, który widzicie, to jest przystań rybacka. Tutaj można przyjść na rybkę, na sałatki rybne, na szaszłyki, wszystko z ryby. Zupa rybna. Kto lubi rybki, to na pewno coś tutaj dla siebie znajdzie. No ja jednak jeszcze w jedną następną uliczkę skręcę w lewo, bo tutaj coś tam się dzieje, muzyka gra. O, dzisiaj jest chyba Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Zapraszamy na ciepłą zupkę.
Przyjdziemy! <laughs> O, słyszeliście?
Zapraszamy do nas na ciepłą herbatkę, na gorącą zupkę.
No, na ciepłą herbatkę.
Zapraszamy, zapraszamy dzisiaj. Wszystko zupełnie za darmo z okazji 33. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
O, widzicie? Przyjdziemy, przyjdziemy.
Pozdrawiam panią, macham i jednocześnie zapraszam do nas. <laughs> Śmiało, chwilka pauzy nie zaszkodzi, 2-3 minutki, naleję sobie pani herbatki, może zupkę zje.
O, widzicie? <laughs> No fajnie, przyjdziemy.
33. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Gramy razem z Republiką Gdańską.
<laughs>
Dzisiaj za Krzysztof.
No, mówiłam, że się coś zadzieje. Oj, ja to mam szczęście. <laughs> Ludzie machają do mnie, uśmiechają się, witają mnie, zaczepiają mnie. I to jest fajne, to jest coś, co lubię. Tutaj spójrzcie. Tutaj zawsze są te schody pięknie przyozdobione. Willa Księżniczki Sopot. A kiedyś był tutaj hotel Wanda.
Lwy pilnują wejścia. Tam jest restauracja Baltica.
Albo na ścieżce jesteśmy.
Przerwałam na chwileczkę, bo miałam już telefon, czy gdzie jestem? A mówię, że już jestem tuż, tuż blisko. No i tutaj właśnie skręciłam i idę prosto do mojego brata. O, on ma jeszcze bliżej do morza jak ja. Bo ode mnie do morza jest 7 minut. No powiedzmy takim normalnym spacerowym kroczkiem 10 minut. A od niego połowa. Połowa. Spójrzcie tutaj na te budynki. No, przepiękne. I to wszystko też o każdej porze roku zmienia swoje barwy. Krzaki, krzewy, drzewa, kwiaty rosną. No i po prostu otoczka jest piękna. O, tutaj jakiś też hotel. Hotelik budują. A te domki, te niskie, to są takie domki rybackie jakby. No nie jakby, tylko na pewno. Ale coś wam jeszcze pokażę. Coś wam jeszcze pokażę, czego chyba nie pokazywałam do tej pory. Pokażę wam małą Anglię. <laughs> No tak sobie ten budynek nazwali. Został wykupiony. O, spójrzcie tutaj, jak to wygląda. Tak. Mhm. Hello. Mhm. Jak powiedzieć good afternoon. Tak.
I tutaj następny strażnik przy bramie wjazdowej. Good afternoon, albo hello, albo hi. I tutaj ten budynek jest o każdej takiej okoliczności, na każdą okoliczność jest przystrajany. Spójrzcie, jak kolorowo. No kurczę, jak już jest kolorowo, a może być coś nawet starego, starej daty, to po prostu zupełnie inaczej wygląda. Zupełnie inaczej wygląda. I tutaj Sopocianie bardzo często spacerując robią zdjęcia. O, proszę bardzo, bo jeszcze by ktoś powiedział, że bok samochodu zrobiłam i nie zrobiłam więcej. Nie obeszłam go dookoła. O, tutaj pani trzyma jakąś michę. No. No i fajnie, prawda? Mała Anglia. No i tutaj tędy też będę szła. Fajne te latarenki, zobaczcie. Super, super, super. No ktoś to kupił i sobie już przywłaszczył. Kto ma kasę, ten może sobie dysponować tą kasą wszędzie. Dosłownie wszędzie. O, tutaj proszę bardzo, można sobie wypożyczyć za darmo, ale tylko i wyłącznie dla gości hotelowych. Free for guests. Free for guests. Fajne, nie? No niecodzienne niestety. To, co jest polskie, to jest polskie. A to jest namiastka, jakaś tam symbolika tej Anglii. Styl tych pojazdów, typy pojazdów. No niestety tak to jest. A mogę coś o tym powiedzieć, bo przecież tyle lat byłam, mieszkałam i pracowałam w Anglii. I jeździłam też tu i tam.
No dobrze, to ja już będę szła do brata. O, tutaj sedes ktoś postawił i też chciał przyozdobić wejście do domu. Ale jaja. Jaja jak berety. No i tak jak ja wam mówiłam wcześniej, że pospaceruję sobie troszkę po Sopocie. No ja nagrywam filmy spontanicznie i tam, gdzie jestem, to tam was zapraszam do oglądania, do posłuchania, co mam do powiedzenia. Całuję was wszystkich, kończę ten filmik. Pa, pa, pa.